20 po szóstej, proszę Państwa, poranek Radia Republika się rozpędza i my też się rozpędzamy. Pierwszy gość dzisiaj rano, redaktor Marek Formela, Gazeta Gdańska. Halo, dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, tak.
Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, jest już pan rozbudzony, gotowy do rozmowy z nami, do komentarza.
Tak, razem z wiatrem od morza.
Dobrze, a my zaczynamy z wiatrem światowej dyplomacji.
Dzień dobry.
Ważna wizyta prezydenta Nawrockiego, debiut europejski, można powiedzieć, jeśli chodzi o tych głównych europejskich graczy. Był oczywiście w Rzymie, ale teraz czekają go wizyty w Berlinie i w Paryżu. Tutaj prasa i ta życzliwa, i ta mniej życzliwa podkreśla dwa tematy: reparacje i bezpieczeństwo. Niemcy, zdaje się, wpadli na taki pomysł, że oni to połączą i ewentualnie nam zaproponują, że oni nam u siebie kupią trochę swojej własnej broni i w ten sposób problem rozwiążą. No ale już tak całkiem serio, co prezydent pana zdaniem zdoła przywieźć z tych dwóch wizyt?
Przede wszystkim prezydent, jak sądzę, a zapowiedział to już przecież, naruszy dobrostan establishmentu niemieckiego i w sposób jednoznaczny i zdecydowany rozpocznie rozmowy na temat reparacji, zadośćuczynienia. No, jednym słowem zacznie, czy rozpocznie rozmowę na temat rozliczenia niemieckich zbrodni, niemieckich mordów, niemieckich rabunków, które są częścią polskiego doświadczenia historycznego i które do tej pory nie zostały przez legalną polską władzę przeprowadzone. Za prezydenta umacnia w tym przekonaniu, umacniają dwie uchwały polskiego Sejmu. <laughs> Także fakt, że Donald Tusk głosował za jedną z tych uchwał, które upoważniają polskie władze do domagania się w imieniu polskiego społeczeństwa, polskiego państwa tych odszkodowań. No nie może być tak, że jako państwo będziemy godzić się na to, że kamień położony w jednym z miejsc, ważnych miejsc w historii Berlina, będzie pokwitowaniem tych rabunków i zbrodni, których Niemcy dokonali w Polsce. Przypomnę, że tak czasami Niemcom zdarza się refleksja historyczna, która może mieć głębsze znaczenie. Kanclerz Brandt pod pomnikiem bohaterów getta powiedział o dnie niemieckiej historii i zrobił to, co robią ludzie przyzwoici, kiedy brakuje słów, czyli ukląkł. I ja myślę, że trzeba do tej części przynajmniej wrażliwości niemieckiej, która się tu i ówdzie jeszcze pojawia, twardo, twardo apelować. Polacy mają prawo, zresztą prawo. No, gdyby spojrzeć, na przykład ja badałem archiwa w obozu KL Stutthof. Tam ten sposób rabunku, sposób eksploatacji Polski, Polaków jest opisany bardzo starannie. Za kilka tysięcy pracowników płacono obozowi, SS płaciło obozowi 9 tysięcy Reichsmarek, to oznacza, że człowiek pracował za półtorej marki, ówczesnej marki niemieckiej miesięcznie, więc Niemcy sami ten rabunek, ten sposób eksploatacji, tą maszynę przemysłową niemiecką opisywali.
Panie redaktorze, mamy też raport, mamy wszystko policzone, mamy też świadków jeszcze żyjących, ale też już dzieci czy wnuków tych, którzy przeżyli właśnie, tak jak pan o tym opowiada, obozy pracy.
Tak.
I ci ludzie przez lata dostali grosze dosłownie, po 600 złotych dosłownie były to wypłaty odszkodowań takiej fundacji polsko-niemieckie Pojednanie, tak, ale no to pytanie, panie redaktorze, w takim razie co uda się realnie osiągnąć teraz i w jaki sposób odpowiedzą Niemcy, bo to, że Karol Nawrocki będzie żądał, będzie mówił, będzie rozmawiał, będzie negocjował, to wiemy, ponieważ on to również zapowiadał w swoim przemówieniu po zaprzysiężeniu, on to mówi przez cały czas, dbał o to jako prezes IPN-u.
No tak, to fundacja polsko-niemiecka, tak. Przeznaczono, powiedział bardzo wyraźnie na Westerplatte, a to jest ważne miejsce dla takich oświadczeń.
Tak, tak. No więc co osiągniemy teraz?
Naruszymy dobrostan niemiecki. Więcej to będzie przemówienie, czy to spotkanie, nie znamy treści przemówień, wystąpień prezydenta Nawrockiego, ale moim zdaniem ta sytuacja będzie znacząco inna, politycznie będzie miała zupełnie inną wagę niż wtedy, kiedy premier Tusk mówił, że do obywatela polskiego, że z jakiej paki panie należą się panu odszkodowania. Żaden polski polityk nie ma prawa, stojąc twarzą wobec doświadczenia polskiej historii, formułować wobec polityka niemieckiego takiego, wobec obywatela polskiego takiego poglądu, a wobec kanclerza Niemiec nie ma prawa składać hołdu berlińskiego i godzić się z opinią, że Polska w sprawie reparacji nie ma już żadnych roszczeń, żadnych oczekiwań. Mam nadzieję, że to wybrzmi bardzo starannie i bardzo dokładnie. Raport ministra Mularczyka jest niezwykle istotnym elementem tej rozmowy, tego dialogu z naszym partnerem z Unii Europejskiej i z NATO. Nie uda się moim zdaniem Niemcom tej sprawy zamknąć suchym administracyjnym oświadczeniem lub ochłapami, które chciał przywieźć kanclerz Scholz Donaldowi Tuskowi, który sam się chyba...
Przekonamy się, tu jest oczywiście jeszcze cały szereg też wyzwań współczesnych polityka bezpieczeństwa, ale o tym w dalszej części
Będziemy obserwowali.
Tak.
poranka, a tymczasem komentował dla nas rano Marek Formela, Gazeta Gdańska.
Marek Formela.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dobrego dnia.
Dobrego dnia.